Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie i oj, dzieje się ostatnio w Counter-Strike'u, odkąd kilka dni temu miał miejsce update zbrojownia. Wprowadzono w nim przepustkę z gwiazdkami, które odblokowujemy po prostu grając, natomiast dzisiaj miał miejsce update, który wprowadził jakieś mniej lub bardziej ważne zmiany, ale o najciekawszej, o najważniejszej nie ma tutaj ani słowa. Otóż według różnych plotek, według screena, który widziałem, ale nie jestem w stanie wam tego w żaden sposób potwierdzić, prawie 18 tysięcy kont dzisiaj po wejściu do CS-a zobaczyło taki oto komunikat. Otóż Valve ręcznie zbanowało im możliwość tradowania na rąk za udział w farmieniu expa w zbugowanych lobby. O co w tym wszystkim chodzi? Zapraszam Was do oglądania. Jeśli chciałbyś pootwierać sobie skrzyneczki i wylosować jakiś skin do CS-a, sprawdź stronę CSGO Skins. Z kodem MERVO dostaniesz 2 zł 10 groszy na start i plus 10% przy doładowaniu, jednak dla każdego przewidziana jest również codziennie jedna darmowa skrzynka. Oprócz tego jest mnóstwo innych skrzynek do wyboru, czasowo kończące się eventy, case battle czy exchanger do wypłaty dowolnego skina. Link w opisie, a my wracamy do filmu. Otóż Valve wprowadziło przepustkę zbrojownia, w której możemy zdobyć nowe przedmioty kosmetyczne, takie jak przywieszki, skiny z nowych kolekcji, naklejki, skrzynki, jest w czym wybierać. I odblokowujemy to za gwiazdki, które zdobywamy po prostu grając. I jak Valve samo napisało, nie ma złego sposobu gry. Poczynisz postęp na poczet następnego punktu za każdym razem, gdy zdobędziesz punkty doświadczenia. Myślę, że większości z nas, która tą przepustkę kupiła, przeszła taka myśl przez głowę, no dobra, w jaki sposób w takim razie najszybciej zdobędę te gwiazdki, jak najszybciej mogę sobie odblokować nowe skiny? I tutaj cała nasza zabawa, cała nasza historia się rozpoczyna. Otóż społeczność dosyć szybko doszła do wniosku, że najszybciej w jaki sposób możemy zdobyć te gwiazdki to po prostu na Dust 2, raszując mida, rzucając przed siebie granaty, zabijając się wszyscy nawzajem i dzięki temu rundy trwają maksymalnie krótko, ale wszyscy zadają maksymalną ilość sobie obrażeń, zdobywając dużo obrażeń, dużo, dużo punktów doświadczenia i dzięki temu mecze trwają krótko, ale każdy bardzo szybko może farmić nowe gwiazdki. O tym nagrałem wam oczywiście od razu filmik, gdy o tej metodzie się dowiedziałem. Valve zareagowało dosyć szybko. Już następnego dnia spaczowali obrażenia od granatów, od noża i po prostu dalej korzystając z tej metody nie zdobywalibyśmy żadnych gwiazdek. Na to społeczność dosyć szybko po raz kolejny znalazła nowe rozwiązanie i ustawiali się na midzie, snajpując do siebie z daleka i zabijając się jak najszybciej przez podwójne drzwi, albo kolejną metodą było raszowanie tuneli z P90 i również wycinanie się jak najszybciej, żeby wszyscy dotrwali do 7-7 w meczu i dopiero ostatnia runda decydowała o zwycięstwie, żeby tych rund w meczu było jak najwięcej, ale żeby wszyscy również zadawali jak najwięcej zabójstw, obrażeń i mogli szybko farmić te gwiazdki. Te zabawy społeczności z Valve sprawiły, że gracze poczuli się coraz pewniej, no bo jak Valve samo tutaj napisało nam, nie ma złego sposobu gry, więc też o to mnie pytaliście w komentarzach, ale mówiłem wam o tym, że no nie sądzę, żeby Valve mogło nas banować po prostu zagranie w ich oficjalne tryby, tak? O to w tym wszystkim chodzi, żeby po prostu grać w ich grę, więc ciężko, żeby za coś takiego banowali.
Natomiast gracze poczuli się coraz pewniej i niektórzy znaleźli sposób na zgliczowanie lobby. Dzięki temu zdobywanie gwiazdek było o wiele, o wiele, o wiele szybsze niż jakimkolwiek oficjalnie bezpiecznie dostępnym sposobem. To jest tabelka, w której widać, ile zdobędziemy punktów expa w zależności od trybu rozgrywki w CS2. Klasyczny Team Deathmatch jest to współczynnik 0,2 razy nasz wynik, natomiast Team Deathmatch, czyli Team versus Team, jest to 3 razy nasz indywidualny wynik. Natomiast ten tryb Team Deathmatch nie jest oficjalnie nigdzie dostępny, ale gracze znaleźli jakiś sposób, żeby taki serwer stworzyć, zagrać na nim i jeśli sobie policzycie tutaj te współczynniki, jest to 15 razy więcej zdobywanego expa niż w zwykłym meczu na deathmatchu. Co ciekawe, na taki serwer nie dało się w żaden oficjalny sposób wejść, a jedynie dołączając do znajomego, który już na takim serwerze się znajdował, co oznacza, że no prawie każdy, kto na tym serwerze był, doskonale wiedział, co tam robi, z jakiego jest powodu i że chce po prostu jak najwięcej farmić gwiazdek. I jak sami tutaj może domyślacie się już z moich poprzednich wyliczeń, 15 razy więcej zdobywanych gwiazdek pozwalało osobom w 10 minut deathmatcha zdobyć nawet po 8 gwiazdek na każdej przepustce, czyli nawet 40 łącznie gwiazdek w 10 minut. No, nie muszę wam mówić, że jest to nieporównywalnie szybsza metoda niż jakikolwiek inny oficjalnie dostępny tryb. No i myślę, że jest to dosyć oczywiste, że Valve nie planowało, żeby coś takiego było możliwe, bo jak najbardziej burzyło to cały ten balans zdobywania gwiazdek i też również z tego powodu nie pokazywałem wam tego w żaden sposób na moim kanale, nie mówiłem o tym sposobie, bo czułem troszeczkę, że może to być niebezpieczne, że raczej jest to coś dziwnego, zbugowanego i Valve może coś z tym zrobić. Pytanie tylko brzmiało, co zrobią, bo już wcześniej był jakiś proceder, że zbanowali osoby, które w jakiś sposób nielegalnie również w szybszy sposób zdobywały punkty expa, żeby odblokować sobie najwyższe poziomy medali. Nie znam szczegółów żadnej tej sprawy, więc tutaj nie łapcie mnie za słówka. Natomiast tym razem postanowili zbanować wszystkich na rok w taki sposób, że nie mogą żadnych przedmiotów wystawiać na rynku Steam. Mogą doładowywać sobie konto Steam, mogą otwierać skrzynki, mogą robić jakieś kontrakty, mogą używać tych wszystkich skinów, ale dopiero 1 października 2025 roku będą mogli wystawić na rynek wszystkie te przedmioty, które zdobyli za te gwiazdki. Valve mogło się zachować na kilka różnych sposobów. Mogli w ogóle olać ten temat i nic z tym nie zrobić. Mogli jedynie zablokować ten glitch, który pozwalał tworzyć to zbugowane lobby. Mogli cofnąć wszystkim te gwiazdki, które zdobyli. Mogli cofnąć wszystkie przedmioty, które zdobyli. Tak? Dzięki temu, że był ten 7-dniowy trade ban, no to możliwości z ich strony było wiele. Natomiast postanowili dać taką nauczkę na przyszłość wszystkim, żeby takich sytuacji być może nie powtarzać i żeby nie szukać takich zgliczowanych, zbugowanych sposobów na, że tak powiem, oszukanie systemu. Ale tutaj powstaje zasadnicze pytanie, czy gracze zasłużyli na takiego bana? Jakby nie patrzeć, jest to metoda dostępna w grze. Ktoś, jakieś mądre osoby, jakaś grupa osób, od tyle słyszałem, w znalazła sposób, jak takie lobby stworzyć i można powiedzieć, że tutaj winne jest Valve, które coś takiego umożliwiło, które nie stworzyło dobrych zabezpieczeń, żeby gracze nie byli czegoś takiego w stanie zrobić i tutaj ciężko karać graczy, którzy po prostu dalej grali w ich grę, a jak napisali w tej przepustce, nie ma złego sposobu gry. Okazuje się, że jednak zły sposób jak najbardziej był. No i tutaj też sobie zadaję pytanie, czy nie mogliśmy mieć po prostu normalnej operacji? Wystarczyłoby, że prowadziliby jakieś nowe tryby, jakieś nowe mapy, może dali nawet 10% większy boost gwiazdek, gdy gramy na nowym trybie, gdy gramy na nowych mapach i to już wystarczyłoby społeczności, żeby sobie jak najbardziej chętnie właśnie testować jakieś nowe rzeczy, a tak dostaliśmy tylko update kosmetyczny z zerową ilością nowości gameplayowych, no i gracze byli zmuszeni do tej całej historii zabawy z granatami, P90 w tunelach, zbugowanymi lobby i no mogło to wyglądać o wiele lepiej, o wiele ładniej niż zbanowane później konta na sam koniec tej przygody, a no, zbanowanych również zostało wielu youtuberów, wielu streamerów, którzy tak jak i ja chcieli mieć jakiś content, szybko zdobyć te gwiazdki, móc odblokować wiele nowych przedmiotów, pokazać to swoim widzom i po prostu no wszyscy, myślę, jesteśmy po prostu głodni nowego contentu. I również zadaję sobie pytanie, są filmiki, są ludzie dają linki do swoich meczów, do demek, gdzie ktoś jest spinbotem, kręci się w kółko, zabija pół serwera i to może robić tygodniami i nie jest banowany. Natomiast tutaj dosłownie w moment Valve postanowiło wkroczyć, zbanować ludzi, ale jakoś wielu cheaterów lata, robi co chce i nie dostają bana tygodniami, miesiącami. Nie wiem, ja tutaj widzę dosyć spory kontrast. Gdy rzecz dotyczyła skinów i mogła w jakiś tam sposób zaburzyć ekonomię, sprawić, że być może inni mniej chętnie kupowaliby przepustkę, bo ludzie po tych zbugowanych serwerach zalaliby rynek przedmiotami, to tutaj Valve zareagowało bardzo błyskawicznie, gdyby to mogło zaburzyć ekonomię, ale gdy coś zaburza nasz sposób rozgrywki, gdy cheaterzy są bezkarni, no to taki proceder jakoś umyka i nie jest wystarczająco według mnie banowany. Jakie są wasze przemyślenia? Dajcie znać w komentarzach. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Lajkujcie, subskrybujcie. Cześć.